Ta przemiana i ta praca, która jest potrzebna na tym początkowym etapie powrotu do siebie, jest tym fundamentem, bez którego ta zmiana nie zajdzie. Bo jeżeli będziesz ciągle uciekać od siebie i od tego, co w tobie trudne, będziesz unikać trudnych tematów, unikać tego cienia, który w sobie nosisz, czyli również tych emocji, które gdzieś tam są zakopane czasem bardzo głęboko, to nie uwolnisz się od tego ciężaru i ciągle będziesz żyła w takim poczuciu takiego niespełnienia i w poczuciu tego, że czegoś ci w życiu brakuje, bo będzie ci brakowało tego spokoju, będzie ci brakowało tej wewnętrznej akceptacji siebie i po prostu takiej szczerej wdzięczności za swoje życie. Będziesz miała takie poczucie obciążenia w swoim ciele i nie będziesz wiedziała, dlaczego nie potrafisz się cieszyć, dlaczego ciągle masz takie poczucie, że coś jest z tobą nie tak. Bo to właśnie te nieuwolnione emocje, ten ciężar emocjonalny, ta uwięziona w nas jakby energia tych emocji, ona nie pozwala nam na tę wewnętrzną, pełną, pełną radość.